Zapraszam Państwa do obejrzenia Siedleckiego Magazynu Kulturalnego, magazynu Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mierzeckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Szanowni Państwo, w poprzednim naszym programie zapraszaliśmy Was na wernisaż wystawy prac pani Zofii Leszczyńskiej, wystawę zatytułowana Malowane na jedwabiu. Jest po wernisażu, ale to nie znaczy, że nie warto do nas przyjść, bowiem w naszej galerii teatralnej prace pani Zofii Leszczyńskiej będą prezentowane do dwudziestego ósmego kwietnia. Drodzy Państwo, sztuka malowania na jedwabiu nie jest wcale taką prostą, ale ileż tu kolorów, ileż radości, ileż światła. Zapraszamy.
Jeśli gdziekolwiek ptak się pojawi, to ja zaraz na niego zwracam uwagę i obserwuję. Ja wiem, jak on się porusza, jakie on tam ruchy wykonuje. Na przykład czytam, jak, jak jest ubarwiony. Bo to z bliska to człowiek tak nie obejrzy, nie zobaczy. Na przykład paw. Paw, wiadomo, wszyscy wiedzą, ten, ten wachlarz jak rozłoży, piękny, imponujący, a <clears throat> kura, tak zwana pawia, czyli samiczka, taka niepozorna kura. Ale ja kiedyś oglądałam bardzo blisko taką, taką kurkę, która siedziała, ma ona tu chodziła, myślała, że tam jakiś okruszek. Jakież to piękne stworzenie, jakie to ptak, jakie te pióra są utkane nieprawdopodobnie, subtelne. Niektóre ptaki w zoo oglądałam, fotografowałam. Dzieci mi fotografują, mąż <clears throat> gdzieś tam czasem. Jakieś ciekawe pozy tych ptaków, bo w albumach to przeważnie są takie, jak do paszportu, ja to mówię, z profilu. Może dlatego, że w ten sposób można najwięcej cech tego ptaka zaprezentować. Ale ja wolę, kiedy one są jakieś tam zwrócone. Lubię, lubię ptaki, kiedy obserwować ruch tych ptaków.
W ostatni piątek, pierwszego kwietnia, i to nie był wcale prima aprilis, drodzy Państwo, zaprezentowaliśmy Wam, naszej publiczności, spektakl pod tytułem I love you, a teraz się zmień. Spektakl jak zwykle w znakomitej obsadzie. Otóż zobaczyliśmy na scenie Katarzynę Żak, Elżbietę Romanowską, Rafała Królikowskiego i Roberta Rozmusa, a całość wyreżyserował Mariusz Kilian.
Naprawdę cię kocham niezmiennie, bezwzględnie, a teraz się zmień.
Cię kocham niezmiennie, bezwzględnie, a teraz się zmień. Kocham cię bezwzględnie. Się zmień, zmień. Cześć!
Dzień dobry, proszę Państwa, dowiedzieliśmy się, że Siedlce czterysta siedemdziesiątą piątą rocznicę nadania praw miejskich i w związku z tym chcielibyśmy Państwu złożyć najlepsze życzenia.
Siedlce obchodzą w tym roku
Po pierwsze, e, cieszymy się i gratulujemy Wam, że jesteście i pochodzicie, urodziliście się w Siedlcach, bo to ważna rzecz. Po drugie, jakie są najwspanialsze nasze życzenia? Żeby zrobili Wam w końcu cudowną obwodnicę i żeby w końcu doszła do Was ta autostrada, co to będziecie szurać do Warszawy w tej z powrotem.
A i my będziemy do was częściej zaglądać.
I mm, życzymy Wam naprawdę wszystkiego najpiękniejszego. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, bądźcie dumni ze swojego miasta. Nie wiem, co jeszcze.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
Niech wam zawsze słońce pięknie świeci.
A te życzenia składała wam ekipa spektaklu
I love you, a teraz się zmień.
I love you, a teraz się zmień.
Wy się zmieniajcie tylko na lepsze.
Pa!
Wszystkiego dobrego.
W ramach rodzinnej niedzieli w teatrze trzeciego kwietnia w niedzielę właśnie naszym młodym widzom zaprezentowaliśmy spektakl pod tytułem Księga Dżungli według prozy Rudyarda Kiplinga.
Wszyscy w środku jesteśmy trochę zwierzętami. Odważnymi, tchórzliwymi, przebiegłymi lub zupełnie pozbawionymi sprytu. W każdym siedzi dzikie zwierzę, trochę jak w klatce. Uwolnione może zrobić dużo dobrego i dużo złego. Ale musisz wiedzieć jedno. Nikt, pamiętaj, nikt nie ma prawa krzywdzić ani zabijać dla przyjemności. Ani zwierzę, ani człowiek. Takie jest prawo zwierząt i takie jest prawo dżungli. Ludzie czasami o tym zapominają.
Młodych widzów chcemy zaprosić do naszej sali teatralnej siódmego kwietnia, bowiem o godzinie dziewiątej, jedenastej i dwunastej piętnaście Pisanki i kraszanki wiosenne malowanki. To spektakl, który w tych godzinach będziemy prezentować, a spektakl mówi o zimie, o wiośnie, co trzeba zrobić, kim była Marzanna. Zresztą przyjdźcie, zobaczcie, zapraszamy. W sobotę dziewiątego kwietnia w naszej sali teatralnej odbędzie się wyjątkowe wydarzenie. Otóż o godzinie szesnastej spotykamy się z najmłodszymi miłośnikami teatru. Będzie to teatralny plac zabaw, czyli dzieci dzieciom. Tym spotkaniem pomagamy chorym dzieciom, tym, które znajdują się w hospicjum, tym, które już nie mają czasu na zabawę. Ale moi drodzy, przez zabawę możemy im pomóc. Widzicie na dole ekranu, drodzy Państwo, numer konta. Można wpłacać datki na to hospicjum. Warunkiem udziału w naszej zabawie jest pomoc, rzecz jasna, a więc wpłata na to konto kwoty minimum pięćdziesiąt złotych. Mamy nadzieję, że ten szczytny cel nas wszystkich zmobilizuje, że będziecie Państwo z nami, że zechcecie pomóc najmłodszym, tym, którzy chcą się bawić, ale często już nie mogą.
Szanowni Państwo, Chór Miasta Siedlce będzie miał przyjemność wystąpić z zespołem wokalnym Ale Cantare, z Towarzyszeniem Orkiestry Symfonicznej imienia Karola Namysłowskiego w Zamościu pod dyrekcją Tadeusza Wicherka. Wykonamy Stabat Mater Karla Jenkinsa. Kiedy odbędzie się koncert?
Koncert odbędzie się dziesiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Zamościu.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.
I kolejna propozycja dla najmłodszych widzów. Otóż jedenastego kwietnia, w poniedziałek o dziewiątej i o godzinie jedenastej Świnki trzy, Peppa, Mela i Kwi. Któż nie zna historii trzech niesfornych świnek, które nie chciały zastosować się do poleceń mamy, nie chciały wybudować od-, odpowiednich domków, takich, które by ich chroniły. Któż z nas tej bajki nie pamięta? W nowej wersji będzie można ją właśnie zobaczyć tu u nas. Zapraszamy.
We środę trzynastego kwietnia o godzinie dziewiątej, jedenastej, trzynastej i dziewiętnastej na naszej scenie teatralnej Pasja. Pasja tym razem w wydaniu rodziców uczniów podstawowej szkoły katolickiej. Drodzy Państwo, ten spektakl oparty jest na tekstach biblijnych. Jest to już kolejne wydarzenie organizowane w cyklu Rodzice dzieciom. Warto przyjść, warto zobaczyć, szczególnie teraz, przed świętami. Po prostu warto przeżyć. Zapraszamy. I to już wszystkie wiadomości, które chcieliśmy tym razem Państwu przekazać. Drodzy Państwo, śledźcie nasz profil na Facebooku, zaglądajcie na stronę internetową, subskrybujcie kanał na YouTubie i czytajcie Scenę dwadzieścia cztery, bo wszędzie tam znajdziecie informacje o wydarzeniach artystycznych, które w najbliższych dniach i tygodniach dla Was przygotowujemy. Zapraszamy i do zobaczenia.